To już 15. strefowe Mistrzostwa Piłki Nożnej, takie jubileuszowe. Bardzo się cieszymy, że mamy stałych uczestników, drużyny, które do nas co roku przyjeżdżają, ale także te nowe, które w tym roku się pojawiły. To jest świetna okazja, żeby się spotkać w gronie przedsiębiorców strefowych, zwłaszcza że Polska Strefa Inwestycji powoduje, że nie jesteśmy już w jednym miejscu, nie jesteśmy w takich strefach, zonach zamkniętych, jesteśmy rozproszeni, zatem takie mistrzostwa to jest świetna okazja do tego, żeby się poznać, żeby nawiązać relacje, ale także żeby właśnie przeżyć tego ducha walki, rywalizacji sportowej, co widać, emocje się udzielają. Bardzo dziękuję za takie rodzinne uczestnictwo w tym sportowym wydarzeniu.
Pierwszy dzień wakacji, no trudno to sobie lepiej wyobrazić niż nie na festynie wspólnie właśnie tutaj na Stadionie Miejskim w Toruniu, gdzie zebrały się drużyny z całej strefy ekonomicznej, z części województwa kujawsko-pomorskiego i my jako FlexCar jesteśmy tego częścią, tym bardziej się cieszymy, że są takie wydarzenia, to właśnie jest potrzebne w takich czasach, kiedy ludzie potrzebują spotykać się razem. Już dawno jesteśmy po tym czasie pandemii, ale wszyscy cały czas chcą się spotykać, widywać razem, wspólnie się dobrze bawić i to właśnie można dzisiaj tutaj robić, więc tym bardziej się cieszymy, że jesteśmy tutaj. Można u nas między innymi wygrać hulajnogę w trakcie konkursu, niedługo będziemy to ogłaszać, ale ekstra, że są właśnie takie wydarzenia.
W ramach tego wydarzenia Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Toruniu wraz z Nadleśnictwem Gołąbki zorganizowały stoisko, na którym jest prowadzona szeroko pojęta edukacja przyrodniczo-leśna, głównie poprzez gry i zabawy. Nasze stoisko cieszy się dużym zainteresowaniem wśród dzieci i młodzieży.
Cieszymy się, że możemy uczestniczyć w tym fajnym, rodzinnym wydarzeniu sportowym, w którym wybierzemy niebawem mistrza, ale oprócz tego warto pomyśleć o ochronie środowiska, odwiedzić stoisko Wojewódzkiego Funduszu i dowiedzieć się co nieco na temat programów dofinansowujących.
Chciałem podziękować pani Joannie za super przygotowany turniej, organizację. Według nas jest to najlepszy turniej piłkarski zorganizowany w branży firmowej. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo i zapraszam w przyszłym roku.
O!